Hej, tu Ziggy. Na tym kanale w ostatnim czasie było trochę cicho, bo ostatni film wpadł 3 miesiące temu. Po naszej cudownej serii z USA oraz miniseriach z Oslo oraz Londynu natrafiłem na ścianę. Content podróżniczy jest drogi. Crazy, kto by się spodziewał, nie? Zrozumiałem, że jeśli chcę dalej kontynuować moją zajawkę, jaką jest robienie filmów, muszę wrócić do korzeni. Czas wrócić do gamingu. Ale nie chcę tego robić tutaj. Kanał Ziggy stał się taki lifestyle'owo podróżniczy, więc nie chcę tego mieszać z contentem z gierek, więc co zrobimy? Zigzag. Kanał, od którego wszystko się zaczęło. W styczniu 2022 roku zamknąłem go na rzecz tego kanału, na którym teraz jesteśmy, a w listopadzie 2025 roku ten kanał wraca do żywych. Już jutro o godzinie 17 widzimy się na kanale Zigzag na filmie z Minecrafta. Mam nadzieję, że będziemy się super razem bawić. Kanał Ziggy oczywiście nie znika. Nadal będą się pojawiać tutaj filmy, ale raczej raz na jakiś czas. Bardzo możliwe, że dopiero w 2026, możliwe, że trochę wcześniej. Mam już jeden lub dwa, ewentualnie trzy projekty, które chcę tutaj zrealizować. Podsumowując, kanał Ziggy nie znika, ale Zigzag wraca do żywych i już jutro o 17 widzimy się na tymże kanale. Dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście tutaj przez ten cały czas i jeśli chcecie mnie widzieć częściej, to zapraszam was na kanał Zigzag oraz na Instagrama ziggynasx. Do zobaczenia jutro.